Siema YouTube, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak zamienić tłuszcz na mięśnie. Bam. Hejterzy, trzymajcie łapy przy sobie, to był tylko żarcik. Oczywiście nie da się zmienić tłuszczu na mięśnie, a po pierwsze szkoda, a po drugie szkoda, że ludzie w to nie wierzą, bo dużo łatwiej chyba w to niektórym uwierzyć niż to, że można na deficycie kalorycznym zbudować masę mięśniową, czy na surplusie kalorycznym spalić tkankę tłuszczową, ale to już jest inna para kaloszy, nieważne. Dzisiaj chciałbym omówić temat, co robić w przypadku osób, głównie to są osoby początkujące i powiedzmy, że 5% ludzi, którzy mają naprawdę bardzo słabą genetykę. Chodzi mi tu o osoby, które mają zarówno małą masę mięśniową i trochę sporo tkanki tłuszczowej, tak zwani skinny fat, czyli że są chudzi i grubi jednocześnie. Wiele takich osób właśnie pisze do mnie z pytaniami, co robić, czy redukować, czy masować, czy cokolwiek. I moja odpowiedź zawsze jest taka sama: rekompozycja. I co przez to rozumiem? Chodzi mi o to, że taka osoba, jeżeli zredukuje tkankę tłuszczową, to po prostu będzie wychudzona. Jeżeli będzie robiła z kolei masę, to na 90% zrobi ją źle i skończy troszkę większa i jeszcze bardziej ulana. I tu zaczyna się właśnie problem. I tutaj też jest moje rozwiązanie, czyli właśnie rekompozycja, o tym więcej też tutaj posłuchacie, czy to jest w ogóle możliwe, a tutaj skupię się tylko na tym, jak to zrobić dokładnie. Dokładnie robimy to tak. Najlepiej by było, jakbyśmy się pozbyli wagi łazienkowej na parę miesięcy. To moja pierwsza rada. A na pewno nie wchodzili na tą wagę, bo no większość osób po prostu będzie dostawała pierdolca, wchodząc na tą wagę i widząc tą samą cyfrę. I to po prostu będzie dla psychiki męczące. Zaczną się kombinacje, zmiany w diecie, w treningu, szukanie złotego środka bez sensu. Także tutaj skupiłem się po pierwsze, najważniejsze, wyniki siłowe, druga sprawa, wygląd, trzecia sprawa, pomiary. I te trzy czynniki i w tej właśnie kolejności, którą podałem od najważniejszego. Czyli najważniejsze to będzie progresowanie siłowe na treningu, następnie to, czy się wygląd zmienia w lustrze, czy tam na zdjęciach, a trzecia sprawa to właśnie te wymiary. I czemu nie waga? No właśnie, chodzi o to, że taka osoba początkująca ma bardzo łatwą zdolność do budowania masy mięśniowej. To nie jest trudne, to jest dużo łatwiejsze niż osoba średnio zaawansowana, bo taka osoba początkująca, która dopiero zaczyna, może w pierwszym roku stażu zbudować od 8 do 10 czy nawet więcej kilogramów masy mięśniowej i mówię tutaj o oczywiście naturalach, bez żadnego wspomagania. 8 Kilo masy mięśniowej można zbudować w ciągu pierwszego roku stażu. To chcę podkreślić mocno. I oczywiście to będzie tak, że po prostu z miesiąca na miesiąc będziemy tego budować coraz mniej. Czyli powiedzmy, że w ciągu roku, przez pierwsze pół roku zbudujemy te 5 kilo, w ciągu drugiego pół roku zbudujemy na przykład 3 kg. No ale to są tylko przykładowe liczby. Dobra, więc co robić? Pierwsza sprawa, obliczamy swoje zapotrzebowanie kaloryczne i ustawiamy makroskładniki. I jak to zrobić, to w tym filmiku tutaj w karcie. Następna sprawa, zostawiamy tą kalorkę, która wyszła, czyli nie dodajemy, nie ucinamy nic, tylko to, ile nam wyjdzie, to tyle zostawiamy i tak naprawdę od tego punktu można już zapomnieć o jakichkolwiek kalkulatorach na całe życie, bo nie będą nam potrzebne, bo wystarczy wtedy tylko obserwacja. I właśnie, obserwujemy, co się dzieje co 2 tygodnie, czyli co 2 tygodnie sprawdzamy pomiary, co 2 tygodnie robimy jakieś zdjęcia poglądowe i co 2 tygodnie też sprawdzamy, jak wyniki siłowe. I teraz najważniejsze, jeżeli obwód pasa idzie do góry, to ucinamy 200 kilokalorii. Jeżeli obwód pasa stoi, to nie robimy nic. Jeżeli obwód pasa maleje, to wtedy są dwa wyjścia. Jeżeli wyniki siłowe idą do przodu, to też nie robimy nic. Jeżeli wyniki siłowe stoją, albo nie daj Boże spadły, to wtedy dodajemy 200 kilokalorii. I ile czasu tak robimy? Tak naprawdę pół roku to śmiało można. Pół roku mogę powiedzieć, że spokojnie można takie coś zrobić. Oczywiście można dłużej i też można krócej, jakby ktoś na przykład miał naprawdę niezłą genetykę i niezłe przyrosty. Także takie coś przez pół roku właśnie bez ważenia się, tylko same pomiary, lustro i wyniki siłowe. Teraz jak trenować? To po pierwsze nie kombinować, naprawdę. Nie wymyślajcie swoich planów, bo to jest bez sensu. Jeżeli nie macie 2-3 lat stażu naprawdę przepracowanych, nie to, że 2-3 lata chodzicie na siłownię, bo to jest zupełnie inna bajka, tylko 2-3 lata stażu, to nie wymyślajcie własnych planów treningowych. Naprawdę jest tyle gotowców świetnych w internecie, zaplanowanych i bardzo dobrze ułożonych, że naprawdę nie ma co kombinować. Oczywiście w tych gotowcach możemy pozmieniać sobie na przykład ćwiczenia czy zakresy powtórzeń i mniej więcej będzie to samo, bo jak zamienimy na przykład, nie wiem, wyciskanie sztangi na ławce skośnej 5 serii po 5 powtórzeń na hantle skos dodatni 4 serie po 8, to to jest praktycznie to samo. I takie zmiany jak najbardziej mogą być, tylko że większość początkujących ma tak, że weźmie gotowca, uzna, że o, za mało tego, dojebie jeszcze 10 serii na klatę na przykład, ale na nogi wyjebie te przysiady, bo po co zostawię prostowanie nóg siedząc tylko.
I właśnie taki podstawowy plan: trenować 3 do 5 max razy w tygodniu siłowo i do tego warto byłoby wprowadzić jakieś treningi tlenowe, czy interwałowe, czy zwiększyć spontaniczną aktywność w ciągu dnia. Czemu? O tym więcej tutaj w temacie o G-Fluxie, ale głównie chodzi mi tutaj o to, żeby partycjonowanie makroskładnikami było lepsze, żeby była lepsza wrażliwość insulinowa, żeby mniej tkanki tłuszczowej dochodziło w wypadku surplusa kalorycznego, a więcej masy mięśniowej. I właśnie tak trzeba działać. Takie podstawowe wyniki siłowe według mnie, jakie każdy powinien osiągnąć, żeby móc się nazywać średnio zaawansowanym. Oczywiście to też będzie zależało od genetyki, ale mniej więcej będzie to 1,2 razy masa ciała na wyciskaniu leżąc, oczywiście na jedno powtórzenie, 1,6 wagi ciała w przysiadzie i około 2 razy waga ciała w martwym ciągu. Czyli załóżmy, jak ktoś waży 100 kg, to wyciskać powinien 120, siadać 160, w ciągu mieć 200 kg. I to wtedy można powiedzieć, że z początkującego człowiek zmienia się w średnio zaawansowanego. Oczywiście zdarzy się przypadek, że ktoś, żeby wycisnąć raz masę ciała, będzie już musiał być średnio zaawansowanym. Może być też tak, że początkująca osoba będzie wyciskała 1,5 razy masę ciała na klatkę. Tutaj mówię, no sprawa jest indywidualna, ale to, co podałem, to jest tak mniej więcej jak to wygląda u większości osób. Tak samo, że mniej więcej można zbudować do 8 kg masy ciała w ciągu pierwszego roku stażu. Tak jak widzicie, to co przedstawiłem tak naprawdę jest proste i łatwe do wykonania, bo to nie ma tutaj wiele komplikacji. Podstawowy plan treningowy, podstawowa dieta bez żadnych rotacji, bez żadnego kombinowania, trochę może cardio też niekoniecznie, po prostu obserwacja organizmu, tego co się dzieje, co łatwo ocenić tak naprawdę, bo albo pomiary idą do przodu, albo do tyłu, albo wygląd się zmienia, albo nie, albo wyniki siłowe idą, albo nie. To jest akurat zero-jedynkowe, także to jest banał. Problem polega na tym, że osoby początkujące raz, nie mają cierpliwości, dwa, nie mają diety, bo większość osób nie ma diety. Oni uważają, że mają, bo jedzą dużo, albo nie wiem, bo jedzą dodatkową porcję mięsa, jak mama poda na obiad. Nie. Dieta dla mnie to jest to, że ktoś może mi powiedzieć, jakie ma makroskładniki w ciągu tygodnia średnio, dziennie. To jest dla mnie wtedy dieta, bo to, że ktoś na przykład na śniadanie je, nie wiem, białka i tłuszcze, na obiad je białka i węgle, a na kolację je, nie wiem, kurwa, same warzywa, to jest tylko sposób, system żywienia. To nie jest dieta jako tako. Oczywiście w definicji dieta jest to sposób żywienia, no ale Ustalmy, że dieta diecie nierówna i jednak to nie jest, to właśnie nie jest zero-jedynkowe. Także cierpliwość, dieta, trzecia sprawa, opierdalanie się na treningu. Tak, dużo osób ma zapas w serii, robiąc jakiekolwiek ćwiczenie, taki, że mogliby zrobić spokojnie cardio z danym ciężarem. I to się spotyka dosyć często, zwłaszcza od roku mniej więcej na siłowniach. Ludzie po prostu się nie męczą i nie przełamują tego dyskomfortu, nie przełamują tej bariery. I jeżeli się jej nie przełamie, no to nie będzie tych przyrostów tak naprawdę, bo po co? Po co organizm ma się adaptować do słabego wysiłku, do lekkiego wysiłku? No nie będzie miał sensu, także jeżeli trenujecie, oczywiście nie trenujcie do załamania, bo to jest tak samo błąd jak trenowanie z zapasem 10 powtórzeń. Trenujcie tak, żeby mieć te 2-3 powtórzenia w zapasie max i takim sposobem właśnie progresujcie. I na końcu jeszcze raz podam, olejcie wagę ciała, bo właśnie w takim wypadku bardzo jest możliwe, że ta waga będzie stała w miejscu, a na przykład będziecie chcieli budować masę mięśniową, ona będzie spadała. Może być tak, że będziecie chcieli bardziej zredukować tkankę tłuszczową, a ta waga będzie rosła. Także naprawdę wagę olejcie, skupcie się na pomiarach i wyglądzie, bo nie wiem, ile razy spotkałem się z czymś, że ktoś mi podawał, że nie wiem, redukuje miesiąc i spadł mu kilogram. A jak pytam o wymiary, to mówi, że nie robi. No to kurwa jak to tak? Także szybkie podsumowanie. Jeżeli jesteś chudym grubasem, jesteś początkującym, to skup się na planie treningowym, gotowcu z internetu sprawdzonego, który jest polecany przez innych. Druga sprawa, dieta. I nie mówię tu jakoś o bardzo rygorystycznym podejściu i dokładnym wyliczaniu wszystkiego, ale żeby mieć na oku to, ile jesz białka, tłuszczu, węglowodanów i kalorii. Trzecia sprawa, trenować intensywnie, ale z głową, czyli ani się nie zajeżdżać jak świnia, nie trenować do załamania, ani też nie trenować jak cipa, zostawiając w zapasie 20 powtórzeń. Czwarta sprawa, wypierdol wagę, patrz na pomiary i wygląd. Piąta sprawa, bądź cierpliwy, bo to może naprawdę potrwać długo. Na przykład pół roku. Co długo jest dla właśnie tych osób początkujących, bo dla mnie pół roku to jest nic. Także to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się spodobało, że coś wyciągniecie z tego. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. <laughs> Jeżeli się nie podobało, to dajcie łapkę w dół. Subujcie, komentujcie. Pozdro, yo, to by było na tyle. Peace out.